Cześć, tu Jacek z portalu GoUltra. Wracamy do Was z kolejnym poradnikiem. Dzisiaj zajmiemy się dosyć częstym problemem z importem plików G P X do platformy Garmin Connect. W tym celu będziemy potrzebować takich narzędzi jak platforma Gypsies kropka com oraz notatnik. Jako przykład pobierzemy trasę ultramaratonu z Andory. Z tym problemem zwrócił się do nas jeden z użytkowników. Wejdźmy na stronę biegu i pobierzmy plik G P X. Logujemy się do platformy Garmin Connect i próbujemy wgrać plik. Czynność tą wykonujemy w polu aktywności przesyłanie ręczne. Spróbujmy wgrać pobrany plik do platformy. W wielu wypadkach otrzymamy komunikat undefined. Jest to spowodowane najprawdopodobniej innym kodowaniem zapisu śladu. Na szczęście problem ten możemy łatwo rozwiązać. Wykorzystamy w tym celu platformę Gypsies kropka com. Polecamy ją wszystkim, ponieważ zawiera ona wiele narzędzi do edycji tracków. Strona jest darmowa i zachęcamy do założenia konta w tym portalu. W pierwszym kroku wgrywamy nasz plik do platformy. Konieczne jest wprowadzenie nazwy aktywności oraz dyscypliny, do jakiej dedykowany jest dany plik. Wybieramy plik i dodajemy go do platformy. W tym momencie uzyskujemy jeszcze więcej narzędzi, na przykład wprowadzanie skrętów, czy również zmniejszanie trasy. W naszym wypadku wystarczy ponownie wyeksportować plik do rozszerzenia G P X. To dopiero pierwszy krok, jaki musimy wykonać. Niestety platforma Gypsies kropka com domyślnie ustawia datę wyeksportowanego pliku na pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Po pobraniu pliku musimy go edytować. Jako że plik G P X jest zapisem pozycji w czasie, do tego celu możemy użyć notatnika. Tak jak wspominałem, Gypsies eksportując plik nadaje jej datę pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Tą datę zamienimy na na przykład datę dzisiejszą. W tym celu wykorzystamy pole edycja, zamień. Oczywiście zamieniamy wszystkie wpisy.
Wszystkie wpisy z datą pierwszego stycznia zostały usunięte na datę dzisiejszą. Taki plik zapisujemy. Ostatnim krokiem będzie ponowne wgranie tego pliku na platformę Garmin Connect. Tym razem platforma nie powinna mieć problemów z zapisem pliku G P X. Taki plik możemy przesłać do kreatora kursów i następnie wgrać go do zegarka. Dodamy nową nazwę, pamiętajmy o nieużywaniu polskich znaków, bo nie wyświetlą się one w Garminie. To wszystko, co musicie zrobić, aby bez problemu wgrać plik G P X do platformy Garmin Connect. Jeżeli podobał Ci się poradnik, zachęcamy do subskrypcji kanału oraz polubienia w w w kropka go ultra kropka p l.